Siemano widzowie, dziś otworzymy Anubis Collection Package. Mamy 4 kolekcje opakowań i oczywiście... A, nie możemy zobaczyć, jakie tu skiny są. To tak, mamy tu skiny takie... Przeglądnijmy. Revolver R8 Inlay, M249 Submerged, XM 1014 Hieroglyph, MP7 Sunbaked, AUG Snake Pit, M4A1S Mad Space, nie wiem, SSG 08 Azure Glyph, USPS Desert Tactical, Mac 10 Echoing Sands, Tec 9 Mamis Rod, AK-47 Steel Delta, AWP Black Nile, Mac 7 Copper Coated, Glock 18 Rames Rich, Nova Sobek Bite, P90 Scarab Rush, Famas Water of Nepetis, nie wiem, jak to się czyta, P250 Apes Cures i M4A4 A of Horus, najdroższy skin. To tak. Zobaczymy, co dropnie. Otwórzmy pierwszą paczkę. Za 3, 2, 1, żartowałem. Co wyleci? Jakiś shit pewnie. No. Snake Pit. Okej. Potem wam napiszę ceny, ile za to wyszło i ile straciliśmy. Też shit. Sunbaked. Nie są najgorsze te skiny, ale po prostu nie będzie to na plus. Tak jak zawsze. O, jeszcze gorsze. Hieroglif. Jezu, jakie zniszczone. I ostatni. Czyli dostaliśmy tak. Dostaliśmy to, to i to. Trzy skiny w jednym rzędzie. I już nic nie będzie ciekawego. No, uspa by dało. Jezu. To tak. Zobaczmy ile, jak to jest. To tak. Tam wydaliśmy 36 zł prawie za 4 skrzynki i mamy tak, złotówkę. I mamy 29 groszy, 27 groszy i 26 groszy. Czyli z 2 zł zarobiliśmy. Czyli 34 zł straty. <laughs> Najlepiej. Dobra. Jak chcecie więcej takiego kontentu z tracenia kasy, no to like i sub i tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemano.